Cześć widzowie, ja jestem Urman, a dzisiaj nagrywamy taką śmieszną grę, Jengę, taką inną trochę, bo jak widzicie, tutaj mamy rampę. I tam mamy moich partnerów biznesowych, którzy siedzą sobie i podziwiają widoki. A tutaj mamy śmietnik. I wiecie, co zrobię? Wyrzucę im śmietnik na mordę. I pyk. <laughs> Jezu.
Jest.
Już dwóch leży.
A bo ty, ty Olek kierujesz.
Leży drugi z kim.
Ty, no, y, Patryk, to będziesz się.
<laughs> Leży drugi.
Patryk, ja cię teraz będę targetował.
Oh no.
Obawiam się, że zostałeś sam.
Nie.
<laughs> Co ty rzucisz mnie teraz sz- Szwedem?
Wiesz, wiesz, co w takim razie? Perish or perish.
A, a nie, bo ja mogę zawsze sobie, wiesz co? Tabować.
A to co potrafisz?
O, a, jajko.
Ja potrafię.
To, to była czaszka.
Ja to potrafię naturalnie.
<laughs> Du, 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 du. Dobra, zapodaj, zapodaj Szweda.
Zapodaj się.
Nie kieruj.
Ej, ej, rzuć... <laughs> Ej, ja to, ja to wstawię też, ja to...
O jest.
Ale lepę dostał.
Jezu, ja to wstawię na napisy końcowe.
Stary, ja robię tam szpagat, patrz, gdzie leżę. Ja tam szpagat robię.
No.
<laughs> O nie.
Ej, a, wy, a wiecie, co jest najgorsze?
Nie widać cię.
A wiecie, co jest najlepsze?
O.
Mi tak w idealnym momencie ścięło, że to wyglądało, jakby po prostu się zrespił i tak z całej, z całej prędkości i capnął ten dźwięk jeszcze. Perfect moment.
Hmm, ciekawe.
A zapodał Szweda.
Ciekawe rozwiala... Ciekawie... Ciekawie rozwalasz tą jengę.
Mm, ciekawie, rozwala mi jęga.
Ja to robię... Robię pyk.
I, te, i, te, I teraz chłopcu łódką nas rzucaj.
Pyk. Pyk. Holy shit.
Holy. A
Ale jest.
A hell.
hell nah.
A hell. A hell.
Ej, to, to było najśmieszniejsze. Ej, najgorsze miejsce jakie... Zawsze myślałem, że, naj, że najlepsze miejsce jest, jak są na przykład dwa kafelki z przodu, a ty jesteś za nim w, w, do, w dole.
Hell.
Ale to jest najgorsze miejsce, bo tylko jeden strzał i te kafelki po prostu cię zmiażdżą i spadniesz. Czy ja się zamieniłem w Jezusa Chrystusa? Bo mnie ominęło. Czajcie to?
A spójrz na mnie, ja, ja, ja. A, a teraz spójrz na mnie.
Olek jest Bogiem.
Gdzie on jest?
Olek, Olek jest na wysoko.
Aha, Olek jest... Olek jest na wysokości, Olek stał się Bogiem, on umarł jako pierwszy i został Guardian Angelem.
Olek jest aleluja.
Nie!
O jest.
Oj, tyle go widzieli. Sta o.
Państwo, jak widzicie,
Czemu jestem? Ej, stań tutaj, stań tutaj, ej, nie, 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 nie rzucajcie na...
a teraz ja.
A, to, to jesteś, ty jesteś. Kurde, bo chciałem, żeby było takie coś, że ty stoisz, ja do ciebie przybliżam, to mówisz I am Steve i nagle w ciebie wle wlatuje ta czaszka z tym efektem dźwiękowym.
No.
O,
To by było najlepsze.
Ja wiem, czym będę rzucał.
Czym?
Szwedy?
Nie, pistoletem najgorsza broń, najbardziej zbyt O P!
Glock dwanaście.
Nie.
Ej, bo mnie chyba tak trochę...
To jest fasola.
Glock osiemnaście.
Co tu się, co tu się od Janie Pawliło?
Ja... Te...
Tak trochę mam lagi. Nie zdążyłem
Oni obydwoje na nas spadli na jednym... Jak nie miałeś o dwanaście dni biznesowych, by na to zareagować?
Nie zdążyłem.
Nie, on, on miał ping, on miał ping nie w milisekundach, tylko w dniach <laughs> biznesowych.
Tak.
Na pingu to mam z dwieście. I to tak bez...
Oj.
E, bo to się przesuwa ten klocek tak magicznie. Patrz, się z nim idzie. A, nieważne.
Ile masz pingu?
Ja mam pingu sto dwadzieścia.
czternaście dni i osiemnaście godzin.
cztery litry, cztery litry, cztery litry.
cztery litry pingu.
Uuu, na...
To, to trochę nie nice to bardzo. To jest trochę zbyt dużo pingu mi się wydaje.
Ja do tego dolewam Calgon. Trzy w jednym.
A ja azbest dwa w jednym.
Ja...
Azbest plus trawa.
<laughs> Oj, to nawet nie próbuj. To jest mieszanka śmiertelna.
Uuu, widzę.
Ty, bo ten jeden typek tutaj ciągle jest. O, martwy.
Sztylu.
Uuu, ty on tu by...
Bo tu pistoletem
Ten Glock...
Ej, nie wiem, gdzie ten pistolet leci.
strzelasz, tu tylko strzelił pistoletem. I... Uwierz mi, leci bardzo dobrze. Tak jak miałeś na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
Ej, gdzie to jest? Aha, bo to ma za słabą prędkość, dobra.
Oj.
O nie.
O, helna!
O!
Bliać! O nie!
O,
Od razu lepiej. Od razu lepiej.
a w sumie nam też jest lepiej teraz.
Nie, nam jest gorzej, Olek, bo tak to on przynajmniej, tak on przynajmniej mógł...
Tylko nie waż się wyciągnąć Szweda. Nie waż się...
Nie, Szwed to jest zbyt śmiertelna broń.
Ty oby nam Szweda on nie da.
Ty, ja już mi smutną buźkę u mnie teraz, ojej.
I ty... Szwed to jest jak loteria po prostu. Albo poleci do nieba i jeszcze dalej, albo będzie na ziemi po prostu
Chłop, chłop we mnie Freddym rzucił.
Ale nie masz ej.
leżał.
Ej, Freddy się ode mnie odbił.
Wojtek. Wojtek. Wojtek.
Nie masz!
Co ten Freddy zrobił? On po prostu przyleciał do mnie, on użył spinjitzu.
Ja... One oni wiesz...
Jest!
E.
Wojtek, jakby co Szwedy mają szansę na wybuchnięcie.
Stary, przedtem Glock też tak...
E.
Co tu się...
No way.
Co to była za runda? Powiem, mam pytanie.
Freddy Fazbear ma potężny odrzut.
Ej, ja bym zagrał teraz w Universe, albo bym zagrał
O, ja teraz rzucam. Freddy Fazbear.
Za wysoko...
w Jailbreaka. Albo bym zagrał w Jailbreaka.
Nie.
Nie chcę jailbreak. Ja pierdzielę, ale...
O!
Ale...
Ja nie.
Ale triple kill. Ja jestem Sigmą na poziomie trzecim.
Jakim cudem to mnie nie dotknęło? Ja byłem tak szybki, że y, Patryk i Max.
E, kto kończy? A.
Ja byłem tak sz-
<laughs> Ja pierdzielę.
Ja.
Ja jestem mistrzem.
E.
Nawet jakbym, ja nawet jakbym nie zes- nawet jakbym nie podskoczył, to i tak by mnie wywaliło.
E. Stary, ja tą grę znam od dwóch lat, więc...
Ja je znam, gdy byłem pięć, gdy miałem pięć lat, ale o niej zapomniałem.
Yep. Freddy Fazbear.
Mm, mm, mm.
Y, Freddy, wybieram cię. Użyj, nie, użyj Spinjitzu.
Uuu.
No, zadziałało. Dobra.
Ja bo B.
To, to by było na tyle. Ja muszę kończyć, wiecie? Bo...
Bo, bo muszę kończyć.
A, to kiepsko.
Mam nadzieję, że miło wam się oglądało.
Why?
Ten filmik, zgaduję, będzie pierwszy niż filmik z Doorsów, który też nagrałem.
Why are you so serious?
Mógłbyś stać w miejscu i się odwrócić? I nie skakać?
To tak, żegnam widzowie, mam nadzieję, że wam się podobało i pa.
Olek, ty nie umiesz. Olek, ty nie umiesz.